Witajcie w mojej kuchni. Dziś pokażę, jak przygotować pyszne drożdżówki z jabłkami i kruszonką. Do przygotowania drożdżówek potrzebuję pół kilograma mąki, cztery deko drożdży, sto gram cukru, szklankę mleka, dwa jajka, sto gram roztopionego masła. Zaczniemy od przyrządzenia rozczynu. Do rozczynu potrzebuję trochę cukru, ciepłe mleko. Musimy to dobrze rozmieszać, żeby drożdże się rozpuściły. I dodamy około dwie łyżki mąki. Tak przygotowany rozczyn możemy ustawić sobie na mące. Przykryjemy ściereczką i odstawimy go do wyrośnięcia. Kiedy rozczyn jest już gotowy, zobaczcie, jak pięknie nam wyrósł. Musimy przygotować teraz dwa jajka z resztą cukru. Ubijamy je na puszystą masę. Gdy jajka nam się ładnie ubiją, to musimy połączyć wszystkie składniki i wyrobić ciasto. Jajka nam się bardzo ładnie ubiły. Teraz musimy to wszystko jakoś delikatnie połączyć. Wlewamy do jajek nasz rozczyn. Dosypujemy mąki. Musimy to delikatnie wymieszać. To trzeba było nam pomieszać. I podłączamy teraz do robota. Używamy w tej chwili haka.
I teraz zostawiam, żeby ciasto się wyrabiało. To ciasto musi się wyrabiać około piętnastu minut. Ja w tym czasie przygotuję sobie kruszonkę. Do kruszonki potrzebuję sto dwadzieścia pięć gram mąki, pięćdziesiąt gram cukru pudru i dziewięćdziesiąt gram zimnego masła. To wszystko muszę rękami tak wyrabiać, żeby nam się zrobiła taka kruszonka, żeby masło się połączyło z mąką i z cukrem. Kruszonka wygląda mniej więcej tak. Odstawiamy ją na bok i czekamy, aż będziemy mieli ciasto wyrobione. W międzyczasie przygotowujemy sobie jabłka. Ja już to zrobiłam wcześniej. E, można użyć też gotowych jabłek ze słoika, kupionych, prażonych, ale ja robię to sama. E, potrzebujesz do tego około kilograma jabłek, dwie łyżki cukru, troszkę soku z cytryny, cynamonu i cukier waniliowy. Tak troszkę podprażyłam je. Teraz jak wystygną i ciasto będzie gotowe, to będziemy je wykładać na drożdżówki. Po piętnastu minutach ciasto nasze już jest gotowe. Teraz musimy dodać roztopione masło. I jeszcze pięć minut musi teraz z masełkiem się nam to ubijać, wygniatać. Masło połączyło się już nam z ciastem. Troszeczkę sobie mogę olejem zwilżyć rękę, żeby się mi nie kleiło. Mniej więcej tak wyrobione ciasto. Odkładamy do wyrośnięcia na około godzinę, półtora. Gotowe ciasto wyrosło nam pięknie, zobaczcie. Musimy wyrzucić na stolnicę. Musimy je troszkę pougniatać, żeby się pozbyć pęcherzów powietrza.
Musimy teraz rozwałkować ciasto na około grubości półtora centymetra. Mniej więcej tak. Tutaj mam przygotowaną taką obręcz o średnicy dziesięć centymetrów. I z tą obręczą wycinamy kółka. Tak. Tak przygotowane placki musimy oddusić sobie szklanką albo tam jakimś troszkę mniejsze kółko po środku. Na środek tych kółeczek wykładamy wcześniej przygotowane jabłka. Wyłożymy jabłka, te krawędzie ciasta obsmarowujemy jajkiem. Ja obsmarowuję białkiem, ale można całym jajkiem rozbitym. I posypujemy po wierzchu wcześniej przygotowaną kruszonką. Tak przygotowane drożdżówki zostawiamy około dziesięć do piętnastu minut, żeby nam troszeczkę podrosły. Wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na około dwadzieścia minut. Po upieczeniu nasze drożdżóweczki wyglądają w ten sposób. Są pyszne, najlepiej smakują jeszcze ciepłe i wierzcie mi, że na pewno długo nie zostaną na talerzu. Do usłyszenia i smacznego.